Odpowiedzi na interpelację, które złożył właśnie pan radny Marcin Cieślak na moje ręce. I ja też nie chciałbym i na ręce pani Wiesi, dotyczy to wydania publikacji monografii Iłowa i ja nie chciałbym, żeby państwo sołtysi nie słyszeli tego, tylko też chciałem nie dać tylko na piśmie panu Marcinowi, ale żeby odpowiedzieć to publicznie właśnie na sesji. Wprowadzam taki punkt, udzielenie głosu pani Wiesławie Ziętara i ja jako w drugiej części. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze uwagi?
Interpelacji ustosunkuje się pani Wiesława Ziętara. Natomiast zwrócenie uwagi odnośnie rażących błędów, to ja panu Marcinowi chciałbym powiedzieć jedno. Błędów tylko nie popełnia ten, kto nic nie robi albo nic nie pisze. I to jest taka zasada. Natomiast wszystkie błędy można poprawić i trzeba nawet naprawiać. Na pewno tutaj pani Wiesia się ustosunkuje. Natomiast zwracanie uwagi, że środki nie powinny
Na dzisiejszej sesji. W związku z pismem pana Marcina Cieślaka z dnia 13 lutego bieżącego roku, jakie wpłynęło do pana wójta, również do mojej wiadomości, do wiadomości przewodniczącego Rady Gminy oraz niektórych mieszkańców gminy i księży, chciałabym się ustosunkować do zarzutów, jakie wpłynęły pod moim adresem. Pisząc monografię, w słowie wstępnym napisałam, że opisując dzieje ziemi iłowskiej, opierałam się na wielu dokumentach, opierałam się na wielu opracowaniach historyków, korzystałam z wielu źródeł. I tak było. Pan Marcin Cieślak, pisząc o moim wykształceniu i o tym, że jestem debiutantką w tym temacie, na pewno ma rację, ale wydaje mi się, że to nie ma nic do rzeczy. Interpelacja jest to forma zapytania. Natomiast pana pismo to forma insynuacji, pomówień i nieprawdziwych oszczerstw. Ale ja nie chciałam mówić o tym. Zarzuca mi pan fałszowanie historii. Powiem tak.
Pisząc monografię, przejrzałam mnóstwo opracowań historyków na interesujący mnie temat. Są to źródła wiarygodne i nie ma podstaw, aby podważać opracowania historyków i ich kompetencje. Zarzuca mi pan w piśmie, że nieprawdą jest informacja, jaką podałam, że w 1944 roku Kościół Iłowski uległ ponownemu spaleniu, że na cmentarzu iłowskim znajduje się kaplica z XVII wieku oraz w niej rzeźba Boga Ojca z tegoż wieku. I tu przytoczę pana słowa pracy i fałszowanie historii. I tak jak już wcześniej wspomniałam, inne opracowania są w porządku, jeśli chodzi o tą wzmiankę, według pana. Nie bardzo rozumiem, co pan sugeruje, pisząc, że książka została napisana w poprzedniej epoce. Chciałabym, aby mi pan to wyjaśnił. Zarzuca mi pan również promowanie własnej twórczości. Otóż odpowiem panu tak. Tak się składa, że w ubiegłym roku ukazał się tomik mojej poezji, w którym umieściłam wszystkie wiersze napisane o Iłowie, a jest ich sporo. Pisząc rozdział, w którym umieściłam wiersze o Iłowie, wystąpiłam do pana Karola Cieślaka i państwa Ligasów z moją propozycją, aby udostępnili mi wszystkie wiersze napisane przez nich o Iłowie w celu umieszczenia ich w książce. Pan Karol następnie, jeśli chodzi o Zgodę pana Bogdanowicza. Pan doskonale wie, że pan Bogdanowicz nie żyje.
Tak, oczywiście.
Tak. Ale ja napisałam w przypisach, że korzystałam.
Ale to nie można cytować wtedy takich fragmentów.
Że korzystałam właśnie z pracy magisterskiej i w dużej mierze podkreśliłam to w słowie wstępnym, że bardzo dużo wiadomości uzyskałam właśnie z pracy magisterskiej pana Bogdanowicza.
Bardzo proszę o uwagę.
Myślę, że byłby zadowolony z tego.
No myślę, że chyba tak, a gdyby żył, to
Ale byłby zadowolony, gdyby wydano indywidualną jego pracę, a nie żeby przepisywać sobie jego słowa.
na pewno,
Ale jeśli jest w przypisach, to można skorzystać, proszę pana. Pan powinien o tym doskonale wiedzieć.
Jeżeli cytat jest wyraźnie zaznaczony, oczywiście, że wiem, bo
No.
no też mi się tak wydaje, bo wie pan, gdybym ja nie napisała tego w przypisach, że
pisałem niejedną taką pracę. Ale nie było tam zaznaczone, że pan wziął.
Jest w przepisach, bo ja
jest, gdybym ja nie napisała tego, to można by było zarzucić mi i mniemać, że to są moje wywody na ten temat.
zarzucić.